Witam wszystkich. Kolejny dzień, kolejny wyskok na rybki. Znowu idę w to samo miejsce. Porzucamy sobie z półtorej godzinki z Marcello Ultralightem i przy okazji mm, zasypiemy sobie troszeczkę kulek, bo namierzyliśmy parę karpi w rzece. Tam już chyba trzeci dzień im podajemy. I jutro najprawdopodobniej będziemy próbować złowić rzeczne karpie. Także na razie, jak zwykle, trzeba dojść. pięć sześć minut spaceru. No i zaczynamy rzucanko. Zobaczymy. Wczoraj, dwa dni ostatnie, nie mieliśmy w ogóle kontaktu z rybą. Bardzo słabo biorą teraz. Yy, jakaś dziwna pogoda, duszno, chmury. No zobaczymy, może dzisiaj się uda. Udało się, kilka rzutów, nic się nie działo. Zmierzyłem go tak mniej więcej osiemdziesiąt centymetrów. Przyłożę wam, złapię go za kark, dość tłusta mamucha. Spróbuję ją podnieść do góry. osiemdziesiąt centymetrów. A nie będę jej. I oczywiście oddajemy ją do wody. Pamiętajcie, wypuszczajcie takie ryby. Ona za rok będzie... Ona jest gotowa. Cóż to nie wyjdzie mi. I popłynęła. <laughs> Piękny dzień. A zagryzł w taką larwę. W samym podbieraku złamał się hak. Także wyjęty na farta. Larwa oczywiście z AliExpress. dziesięć minut później praktycznie identyczna. Parę centymetrów, ale są mega ciężkie. Nie mam wagi, żeby je mierzyć, ale naprawdę są mega ciężkie. Położyłem na podbieraku. Zmierzę ją szybko. Tak na byle jak, bo na byle jak. No mniej więcej. Co nawet nie ma? siedemdziesiąt centymetrów. Nawet nie ma, ale jest mega gruba. Zobaczcie, jaka napchana. Piękne kolory. Ta sama gumeczka. Dosłownie pięć rzutów później. Dobra, teraz się przydaje. Oczywiście wędeczka do ultralighta, także była zabawa.